Bądź mi tym, czym nigdy ja nie będę. Bądź bezwzględną miłością, tropiącą moje myśli. Bądź katem w chwilach przechwał idiotycznych haseł. Bądź źdźbłem żyta w chwili nadziei o potomstwie, które przyjść ma poszaleć, dodać otuchy, wlać radość. Słoneczniki mojej niedojrzałej duszy, by wydały światu miliony obrazów, twarzy, kwiatów, lasów. Bądź mi jeziorem, morzem, tęczą w deszcz srogi, kolejnym spojrzeniem na słoneczny zachód, trzepocący skrzydłami domu, co był gdzieś pomiędzy rodziną, która była jedynym jego istnieniem. Wtedy muzyka będzie lekiem, spojrzeniem, uśmiechem, a ja szczęśliwym człowiekiem. Szeptem mów, szeptem mów, szeptem wypowiadaj natłok słów. W chwili szczęścia szeptem mów. Zazdrość zna wiele dróg. Zazdrość słyszy, więc szeptem mów. Cieszę się, kocham Ciebie, weź mnie pod ramię. Pójdziemy na kraniec naszych dni. Droga będzie długa, więc starczy nam ich, by się pokłócić i na powrót sobą się cieszyć. Wyrośnie wokół nas latorośli kwiat.
Szeptem mów. Szeptem wypowiadaj natłok słów. W chwili szczęścia szeptem mów. Zazdrość zna wiele dróg. Zazdrość słyszy, więc szeptem mów. Patrząc na słońca czerwień, przytul do mnie ramiona. Wtuleni szeptać będziemy do końca naszych dni.